Czy tym razem Bitcoin może przejąć rolę złota? No powiem tak, no, w niektórych krajach, w których ciężko jest nabyć złoto, a jednocześnie mamy do czynienia z bardzo słabą walutą, której cena leci na maksa, inwestorzy, którzy szukają jakiejś dywersyfikacji bezpieczeństwa, rzeczywiście inwestują kapitał w bitcoina, bo do złota nie mają możliwości dostępu. I jest to mm, jakaś, jakaś dywersyfikacja. Salvador na przykład jest pierwszym krajem, który część rezerw trzyma w bitcoinie, a nie na przykład w złocie. Natomiast tego typu retoryka pojawia się za każdym razem, kiedy mamy do czynienia z gwałtownymi wzrostami. A żeby Wam odpowiedzieć na to, czy może przejąć rolę złota, chciałem, żebyście po prostu zwrócili uwagę na dwa wykresy. Kolorem żółtym tradycyjnie złoto w dwa tysiące osiemnastym roku, kiepskim roku dla, dla bitcoina. Jak widzicie, w całym roku kalendarzowym złoto straciło dwa i pół procenta, w ujęciu dolarowym bitcoin stracił siedemdziesiąt kilka procent. W dwa tysiące dwudziestym roku bardzo podobnie.